Tak sobie myślę, jeszcze no, lata temu te zabiegi wyglądały zupełnie inaczej. To znaczy spędzało się po prostu dużo czasu w salonie kosmetycznym. One były bardziej inwazyjne, trzeba było sobie brać wolne, pamiętam parę dni, żeby cera się jakoś zagoiła. Teraz to wszystko jest jakoś takie bezbolesne, szybkie.
Technologia zmienia się z miesiąca na miesiąc, także myślę, że era tych zabiegów takich, które pozostawiają po sobie nieprzyjemne uczucie dyskomfortu, już dawno minęła. Oczywiście są takie zabiegi, tak? Szczególnie z zakresu medycyny estetycznej, kiedy potrzebujemy chwilę na tą regenerację po zabiegu. Natomiast marka P C A głównie bazuje na takich zabiegach, które tutaj działamy progresywnie, nieagresywnie, powoli wprowadzamy skórę klienta, działamy tak preparatami, aby jeden preparat działał silnie, drugi łagodził automatycznie ten efekt, dlatego możemy tak naprawdę wykonywać te zabiegi przez cały rok.
Jakie zabiegi najczęściej robi się u Ciebie w salonie?
Myślę, że ja osobiście najczęściej wykonuję zabiegi z marką P C A Skin. Są to zabiegi terapeutyczne. Wszystkie preparaty możemy dowolnie ze sobą łączyć i tak naprawdę tutaj tylko kwestia doświadczenia i wiedzy i możemy osiągnąć cuda.
Okay.